6 miesięcy temu na filmie u Marcella powiedziałem, że za pół roku wrzucę film. Właśnie dzisiaj mija pół roku. Kanału w opisie możecie jeszcze pół roku poczekać na jakiś film. No i minęło pół roku, więc witam wszystkich bardzo serdecznie. Szczerze, nie mam pomysłu, co mam nagrać, więc stąd wrzucam sobie Anarchię GG. Fajny serwer. Porobimy sobie bazę. Bazę ostatnio robiłem tu na Anarchii. Chociaż, dobra, bazę zrobimy. Dokończymy bazę moją robić. O, tutaj właśnie była piękna baza. Zacząłem ją robić ze znajomym. Ekonomię se chciałem jakoś sensowną zrobić, żeby móc coś sensownego kupić. Jak widzicie, trochę pieniędzy uzbierałem już. Mam chęć, ale nie wiem, jak to wyjdzie w praktyce. Pewnie się skończy tak jak na chęciach, jak do tego filmu, do 3 dni. Jest dzisiaj. Dzisiaj muszę wrzucić ten film, jest teraz 12:40. Dzisiaj muszę jeszcze wrzucić ten film, ale dobra. Wywalone w to. Może mam chęć trochę więcej wrzucić filmów w tym roku, co będzie teraz, w 24. Bo w tym roku to naprawdę mało wrzucałem różnego rodzaju filmów. Jedynie to timelapsy z farminga chyba były tylko. I czy ja w ogóle przełączyłem na Minecrafta? No dobra, przełączyłem na Minecrafta, już się wystraszyłem. Dobra, nie będziemy cały odcinek zbierać bambusów. Trzeba by było coś zrobić sensownego. Sklep z wirtualną walutą. Sprzedaż przedmiotów. Po ile tu idzie? Mam 77. Shift i prawy. 90. No, za stack. Za stack to jest 6,4 tych pieniędzy. Dolarka. Dobra, to nie tak źle. <laughs> Sklep. Nie, spawn pójdziemy. Spawn. Dobra, bo niby to baza, ale pójdziemy sobie na jakieś RTP, poszukać ludzi, to znaczy, no bo w klepie to ja nie dam rady pewnie z nikim. Dobra. Pozdobywamy sobie potrzebnych rzeczy. Drewna potrzebuję po pierwsze. A. No właśnie, no bo nie mam za bardzo. No i serca, ale serca to tam kiedy indziej pozdobywam. Już, no bo nie mam pomysłu, jak tu można zdobyć szybko serca. <clears throat> Bez innych graczy.
Wiem, że Dziamdziak coś tam na anarchii gra, to będzie można od niego itemki pożebrać. O, itemki jakieś, albo różnego rodzaju rzeczy. Dobra, trzecia minuta. Tak, możliwe, że drugi monitor sobie zainwestuję w końcu, to nie będzie zatrzymywania się, żeby sprawdzić, która jest minuta filmu. Dobra, rączkę jeszcze zdobędę sobie, kłodę. Zaraz sikierka wleci. W sumie mam chęć tak powrzucać filmy z farminga, nie że timelapsy, tylko po prostu, że filmy jakieś, chyba, nie wiem, polska wieś, nie wiem, czy to by w ogóle się oglądało coś takiego. Znaczy zgaduję, że z tymi zasięgami, co ma w tym momencie mój kanał, to nic nie będzie się oglądać, ale może. Dobra. Przecież robię to z pasji. No tak jak ten odcinek. Ten odcinek powstał tak o. Siedzę na Discordzie i gadam: ej Marcello, bo mi się nie chce nagrać tego odcinka. On coś tam pogadał, a ja gadam, dobra, to specjalnie ci go nagram. No i nagrywam go teraz. No po 6 miesiącach miał być odcinek, to w sumie dobrze, że jest. Chociaż dotrzymałem słowa. No, jedzonko. To kit się wpisywało chyba. Kity, no tak, kity. Kit darmowy. Odbierz. No i mięsko i kilof, który jest niepotrzebny. Dobra, drewno troszkę jeszcze więcej pozdobywamy. Streamy mnie kusi po nowym roku też zacząć robić, tak. No bo komputer trochę lepszy jest niż na ostatnich filmach. Ostatnie filmy to ja z czego nagrywałem? W ogóle chyba z Playki. Jeszcze. Bo to w ogóle dawno nie nagrywałem. Chociaż no, nie polecam ulepszać starych komputerów, jak już to nowy kupić. Bo waliłem zawalisto w miarę kartę graficzną do komputera, a procesor jest słaby i nie wyrabia. No ale tam zdarza się każdemu. Dobra, do domku lecimy. No to w home to mam chyba tą bazę, gdzie bambusy są. Dobra, zaczniemy budowę czegoś sensownego.
<laughs> Szczerze wcale nie mam pomysłu, co tu można wybudować. Wykopię najpierw dziurę, ozdobię ją jakoś drewnem. Choć trochę, albo chwila, sklep. Market serwerowy. Oczywiście najtańsze. Czy tu są jakieś sensowne narzędzia w sensownej cenie do kupienia? Enchantiki stoły do zaklęć <laughs> mnie przekonują. Ale zbroję mam. Mniej więcej. Wątpię, że ktoś z Silk Touchem coś będzie wystawiał tak tanio. A właśnie. W opisie wam dam Boże, jest późno, nie myślę, co gadam. W opisie wam dam link do kanału Marcella. Wejdźcie na jego film i napiszcie, że czekacie na film z nim, no bo ja chcę z nim nagrać, on nie chce. Co chwilę wymówkę jakoś znajduję na nagranie filmu. A serie na jego kanale Dwa Debile, no to były piękne serie moim zdaniem. Wydajność 4, wydajność 4, szczęście 1. Nie potrzebujesz tego, szczerze. Dobra, pokopiemy sobie dalej. Ty, ja właśnie tak myślę, że live'y to w sumie fajniej by mi się robiło trochę niż takie stricte odcinki, a tym bardziej jeszcze samemu. To już w ogóle nie, że nudno, ale no. W planie jest nagranie jakichś takich gier party typu Ultimate Chicken Horse albo Tricky Tower. No to plany. A wykonanie to jeszcze zobaczymy, jak wejdzie. Próbuję namówić jak najwięcej ludzi, bo jak więcej ludzi jest, to się więcej dzieje na odcinku i wtedy ciekawiej jest moim zdaniem. No, ale niektórych to ciężko przekonać. <laughs> Zrobię Discord do grania z widzami, jak mam jakichś widzów, nie licząc tych znajomych, co oglądają to. <laughs> Crafting. Piecyk poleci. Czy ja kamień chcę? Czy ja chcę bruk? Co z tego można zrobić? Ty, ja może to użyć? Tak. Dobra, mam mniej więcej. Nie, dobra, nie mam pomysłu. Idę się poklepać na spawnie.
Jakby co, to jestem słaby bardzo w klepę, to zobaczycie, jak się wywalam. Koksika sobie zostawimy, sikierka, kiloftyk. Cyk, cyk. Dobra, budki zrobię, żeby były. A, seria Skyblock, której pewnie nikt o niej nie pamięta. To nigdy pewnie już nie dokończę. Mam w planach coś nowego zacząć, jak będę nagrywał. Ale no potrzebuję do tego Marcella, to więc... Dobra. Spawn. O, lecimy. 8 serduszek. Niezłe wyzwanie będzie. Złote jabłuszko tylko. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Co ja tu mam? A, dobra. Ludzi znaleźć o takiej porze to sobie powodzenia mogę życzyć. Dobra, trzeba pójść i prowokować. Tu już czerwona linia. O, tu się dużo znalazło. No tak, to spawn jest. <laughs> Co się tu dzieje? Czy to po prostu jest spawn? Nie wiem, ja na tym serwerze trochę mało gram, ale... RTP w poszukiwaniu ludzi. To powodzenia mogę sobie życzyć w znalezieniu ich tylko. O, FNAFa Help Wanted 2 nagram bez VR-ów. Co o tym myślicie? <laughs> Nie no, na pewno znajdę kogoś. O, a tu coś ciekawego się działo, tak patrzę. Lawa kaścik. Okej, fajnie, fajnie, fajnie. Wszędzie trapów jest poustawiane jakby. I ty jakieś frejty. No, na pewno to freity są. To tak działa przecież. Że każdy, kto napisze, to freity daje. A jak serduszka się zdobywało na tym serwerze w inny sposób niż w taki, pisząc ze freity. No właśnie.
Dobra, w sumie to tak zrobimy, bo nie wierzę, że Marcello obejrzałeś ten cały odcinek, to jeśli w tym momencie go oglądasz, napisz w komentarzu pomidor i każdy, kto to ogląda, niech napisze w komentarzu pomidor. Bardziej to chciałem nagrać w stylu, że to film informacyjny, powiem, co mniej więcej się będzie dziać na moim kanale, no i pogramy w Minecrafta, ale szczerze nie mam pojęcia, co ja mam robić na tym serwerze teraz, w tym momencie. To więc każdy, kto wytrwał, dziękuję, że wytrwaliście do tego momentu. Przeżyliście te, ile to czasu? 12 minut mojego gadania. No, do zobaczenia już, mam nadzieję, że niedługo. Cześć.